Witam wszystkie dzielne wilki morskie, jak i smażone kerguleny. Dzisiaj opowiem Wam o pewnym typie statków. Opowiem Wam o statkach z angielskiego zwanych PSV, czyli Platform Supply Vessel, a po polsku zwanymi serwisowcami. Morskie opowieści kapitana Czochracza. Typy statków. Serwisowiec. Morze żywi i bogaci. To jest truizm, który każdy chyba zna. Człowiek wykorzystuje morze od dawien dawna. Pierwsze chyba były połowy morskie. Ludzie od zawsze polują na organizmy morskie. Ryby, ssaki, skorupiaki. W niektórych rejonach świata hoduje się jadalne wodorosty morskie. Do tego celu stosuje się statki i łodzie rybackie. Morze też jest oknem na świat. Po opanowaniu umiejętności żeglowania ludzie zaczęli odbywać podróże morskie. Podróże praktycznie ograniczone tylko wyobraźnią i odwagą marynarzy. Miało to ogromny wpływ na rozwój handlu i rozwój kultury. W tym celu budowano i buduje się statki towarowe. We współczesnym świecie prawie we wszystkich dziedzinach dochodzi do coraz większych specjalizacji. Za przykład może posłużyć nam motoryzacja. Auta są różne. Są samochody wyścigowe, są i betoniarki. Są autobusy, dźwigi samojezdne i zwykłe samochody osobowe. Istnieje cała ogromna ilość typów pojazdów skonstruowanych i wymyślonych w zależności od przewidzianych zastosowań. Podobna specjalizacja dotyczy również współczesnych statków. Są statki tankowce do wożenia płynnych ładunków, np. ropy naftowej. Są masowce do wożenia ładunków masowych, np. węgla czy rudy. Są statki rorowce do przywożenia pojazdów na kołach i statki pasażerskie. I wiele, wiele innych. W przypadku statków też występuje podział w zależności od zastosowania jednostki. Takim osobnym typem statków są bohaterowie dzisiejszego odcinka, czyli statki z angielskiego zwane PSV, czyli Platform Supply Vessel, a po polsku nazywane serwisowcami. Gdybyśmy chcieli je porównać do samochodów, za przykład moglibyśmy wziąć niewielki, nowoczesny samochód dostawczy, nie za duży, ale za to bardzo uniwersalny i mobilny, potrafiący się wcisnąć w uliczki, gdzie nie wjadą żadne inne auta. Tutaj musimy się na chwilę zatrzymać. Opowiem Wam o tym, co to jest offshore. Tłumacząc dosłownie z angielskiego, można powiedzieć, że to jest coś, co nie jest na lądzie. Tym pojęciem można określić bardzo szeroko rozumianą eksploatację morza, szczególnie dna morskiego. Do offshore nie zaliczamy transportu morskiego czy rybołówstwa, ale instalowanie i obsługę farm rybnych już tak.
Najbardziej znana działalność offshore to wydobycie ropy i gazu spod dna morskiego. Inna działalność to kładzenie kabli, rurociągów czy wszelkie inne budowle hydrotechniczne. Ostatnio bardzo popularne staje się instalowanie farm wiatrowych i produkcja energii elektrycznej. Nad morzem zwykle wieje przecież cały czas. Myśli się i projektuje urządzenia do pozyskiwania energii z fal. Są pomysły wydobycia rud metali z dna. Farmy rybne też rozrastają się w ogromnym tempie. Branża offshore niezwykle dynamicznie się rozwija i powstają cały czas nowe pomysły. Do obsługi tego wszystkiego potrzebne są statki, takie jak bohater naszego odcinka, serwisowce. Wszystkie instalacje morskie mają tę cechę, że zwykle stoją na nogach na dnie morskim lub są ewentualnie półzanurzone, ale solidnie zakotwiczone nawet kilkunastoma kotwicami. Są zamocowane w miejscu, nie ruszają się. Na takich instalacjach może być nawet 100 osób i więcej. Wszyscy oni potrzebują jedzenia, wody, paliwa i części zapasowych i materiałów. Na przykład rur do wiercenia, cementu do zatykania dziur, smarów wiertniczych i wiele, wiele innych. To wszystko trzeba im jakoś dostarczyć. Początkowo wykorzystywało się do tego celu holowniki czy inne małe jednostki. Bardzo szybko jednak zaistniała potrzeba skonstruowania specjalistycznych statków. Jednostki te musiały mieć w miarę duży, swobodnie dostępny pokład, na którym można stawiać ładunki. Pod pokładem zamiast ładowni zainstalowano zbiorniki na wodę, paliwo, smary, silosy na cement i inne. Do tego niewielka nadbudówka umieszczona tak, aby nie przeszkadzała, najlepiej przesunięta daleko na sam dziób. Statek taki musi też mieć możliwość bardzo sprawnego, samodzielnego manewrowania, dlatego konieczne jest, aby miał co najmniej dwie śruby napędowe, stery strumieniowe na dziobie i na rufie. I takie właśnie są serwisowce. Są to stosunkowo niewielkie jednostki, oczywiście mówimy tu o porównaniu do tankowców czy wycieczkowców. Mają zwykle od 70 do 100 metrów długości, 18 do 22 metrów szerokości, zanurzenie 4 do 6,5 metra. Powierzchnia pokładu początkowo wynosiła 600 metrów, szybko standardem stało się 800 lub nawet ostatnio 1000 metrów kwadratowych. Idealnie byłoby, aby taki statek serwisowiec potrafił zatrzymać się kilka metrów od instalacji i też stał w miejscu. Dźwigi z platformy mogłyby wtedy spokojnie rozładować potrzebne towary i oddać z powrotem na statek niepotrzebne klamoty. No, ale dookoła jest rozkołysana woda, wiatr i prądy morskie. Cumowanie statku do takiej instalacji raczej nie wchodzi w grę. Pogoda musiała być idealna, a i tak istniałoby ryzyko dużej, poważnej awarii czy nawet katastrofy. I w tej sytuacji ujawnia się najważniejsza cecha serwisowców. Statki te są wyposażone w systemy dynamicznego pozycjonowania.
Statki te potrafią utrzymać kurs i pozycję w dowolnym miejscu morza. Innymi słowy, mogą stać w miejscu niczym wryte, niczym zacumowane. Dookoła morze, fale i taki serwisowiec ani drgnie, nie zdryfuje. Oczywiście pogoda musi być w miarę odpowiednia, ale w idealnych warunkach utrzymanie pozycji z dokładnością do 30 cm jest możliwe. Zwykle dokładność trzymania pozycji do 1 metra jest w zupełności wystarczająca. W skład systemu dynamicznego pozycjonowania wchodzi przede wszystkim specjalny napęd statku. Statki te mają zwykle po dwie śruby napędu głównego, mają również najczęściej po dwa stery strumieniowe na dziobie i na rufie. Ster strumieniowy jest to coś w rodzaju rury wstawionej w poprzek statku. Wewnątrz tej rury jest kolejna śruba. Śruba ta może obracać się i wytwarza ciąg prostopadły do osi symetrii statku. Ster strumieniowy sprawia, że taki statek może płynąć bokiem albo obracać się w miejscu. Do tego dochodzi specjalny, bardzo dokładny GPS, jak i inne systemy do określania pozycji. Wszystko to jest co najmniej zdublowane, aby zwiększyć niezawodność. Wisienką na torcie są komputery i konsole do sterowania tym wszystkim oraz creme de la creme, przeszkolona i uprawniona do obsługi tego wszystkiego załoga. Systemy dynamicznego pozycjonowania to chyba najważniejsza cecha statków PSV. Systemy te stają się coraz bardziej popularne i można je spotkać również na innych statkach, ale swój rodowód i popularność wzięły właśnie z przemysłu offshore. Tak jak już wspominałem, serwisowce są bardzo charakterystycznie zbudowane. Nadbudówka z mostkiem znajduje się daleko na dziobie. Reszta tylnego pokładu jest otwarta i przeznaczona na ładunki. Dzięki temu jest łatwy, bezpośredni dostęp, szczególnie dla dźwigów z platform. Ładunki stawia się bezpośrednio na pokładzie. Ładunkiem są różnej wielkości kontenery lub na przykład rury. Pod pokładem całą przestrzeń zajmują różne zbiorniki. Serwisowce wożą wodę pitną, wodę przemysłową, czyli też słodką, ale nie przeznaczoną do picia, jak i paliwo, specjalne solanki, smary wiertnicze, metanol, kwasy, cement, berajt i wiele, wiele innych. Smary wiertnicze to niezwykle gęsta zawiesina. Gęstość może dochodzić nawet do 2 ton na metr sześcienny, czyli potrafią ważyć 2 razy tyle co woda. Wozi się w specjalnych zbiornikach przypominających walce. Na dnie każdego z nich znajduje się specjalne śmigło. Wprawiają one, że ładunek kręci się w kółko. Dzięki temu stale się miesza i nie rozwarstwia. Do wyładunku służą niezwykle mocne pompy, które potrafią wypompować ten ciężki ładunek nawet 30 metrów w górę na pokład platformy.
Cement i inne materiały sypkie wozi się luzem w silosach. Silosy też są wstawione gdzieś zwykle po środku. Jako ciekawostkę powiem Wam, że ładunek proszkowy ładuje się i wyładowuje wężami za pomocą sprężonego powietrza. I znowu potrzebne są osobne rurociągi, sprężarki, osuszacze powietrza i zdalne sterowane zawory. Czasami wozi się metanol, kwasy czy inne bardzo niebezpieczne ładunki. Wymagają one tego, aby w zbiornikach nad powierzchnią ładunku nie było tlenu. Wówczas stosuje się specjalne urządzenia do napełniania zbiornika czystym azotem czy dwutlenkiem węgla. Statki te są wyposażone w urządzenia do pozyskiwania niejako produkcji dwutlenku węgla na miejscu, na statku, na burcie. Każdy system ma swoje rurociągi, zawory, pompy, sprężarki, szafki sterujące, osuszacze, filtry, bezpieczniki i podłączenia. Najczęściej to wszystko jest jeszcze zdublowane. Jak widzicie więc, statek taki jest nafaszerowany nowoczesną techniką jak żaden inny. W porównaniu do klasycznych, nawet dużych masowców czy kontenerowców, serwisowce aż kipią od nadmiaru zainstalowanych systemów i techniki. Serwisowce może nie zabierają dużej ilości ładunku, ale za to potrafią zabrać po trochu wszystkiego, to co może być potrzebne na platformie wiertniczej. Dodatkowo serwisowce często mają zainstalowane armatki wodne i specjalne, bardzo wydajne pompy. Dzięki temu mogą gasić pożary na innych statkach czy instalacjach. Mają podłączenia do instalacji systemów do zwalczania rozlewów olejowych, a największe z nich mają nawet lądowisko dla helikopterów. To wszystko napędza maszynownia. Zwykle zlokalizowana jest bliżej dziobu. Najczęściej składa się z dwóch silników głównych i kilku agregatów pomocniczych. Na nowoczesnych statkach stosuje się napęd diesel-electric. Oznacza to, że maszynownia tak naprawdę jest elektrownią. W zależności od potrzeb uruchamia się odpowiednią ilość agregatów prądotwórczych napędzanych silnikami diesla. Dopiero potem prąd za pomocą silników elektrycznych porusza śrubami. Pozornie zdaje się to, że jest niepotrzebna komplikacja, ale systemy diesel-electric są ciche, wydajniejsze i łatwiejsze do sterowania. Załoga takiego statku może wynosić od 11 do 14 osób. Mieszkają oni zwykle w pojedynczych, nie za dużych kabinach, ale za to do dyspozycji załogi jest mesa, pokój dzienny z telewizorem, czasami PlayStation, piłkarzyki czy stół do tenisa. Często do dyspozycji jest mała siłownia czy nawet sauna. Zwykle jest kilka kabin zapasowych dla ewentualnych dodatkowych członków załogi czy dla pasażerów. Zdarza się bowiem, że wozi się pasażerów na platformy.
Opowiem Wam teraz, jak wygląda praca takiego statku. W porcie to nic niezwykłego. Żurawie lądowe ładują kontenery na pokład. Zwróćcie uwagę na to, że każdy kontener ma podczepione linki. Będą one potrzebne później do ich wyładunku pod wieżą. W międzyczasie wężami ładuje się paliwo, wodę czy inne towary, w zależności co sobie zamówiła platforma. Cały załadunek może trwać kilka, kilkanaście godzin. Po załadunku statek wychodzi w morze. W przypadku pracy na Morzu Północnym przelot na miejsce pracy do platformy w zależności od lokalizacji może wynosić maksymalnie nieco ponad 24 godziny. Zwykle jest to mniej, około 12-18 godzin. Po przybyciu na pole naftowe statek uzgadnia wszystkie szczegóły pracy z platformą przez radio. Uruchamiane są systemy dynamicznego pozycjonowania. Trzeba uwzględnić wpływ wiatru i prądów morskich. Trzeba znać prognozę pogody i policzyć, jak się zmienia prąd w ciągu najbliższych godzin. Wypełnia się listy kontrolne. Następnie załoga niezwykle ostrożnie steruje statkiem i zbliża się do platformy. Jest to o tyle niezwykłe, że zwykle statki unikają nadmiernego zbliżania się do siebie na morzu, a w tym przypadku celowo i z premedytacją trzeba zbliżyć statek do instalacji na odległość zaledwie kilku metrów. Cała ta aktywność jest precyzyjnie opisana w przepisach i wymogach. Często firmy eksploatujące takie instalacje mają własne przepisy, które również trzeba przestrzegać. W końcu statek taki staje obok platformy, kilka metrów od niej. Rozpoczyna się wyładunek towarów. Dźwig z platformy zabiera to, co akurat jest potrzebne. Kontenery są podczepiane. Taki wyładunek może trwać nawet kilka godzin, a nawet kilka dni. Po wyładunku i zabraniu z wieży niepotrzebnych już rzeczy, serwisowiec powraca do portu i cały cykl się powtarza na nowo. Serwisowce to prawdziwe woły robocze przemysłu offshore. Bez nich ani rusz. Serwisowiec pracuje cały czas. Załoga pracuje zwykle na dwie zmiany po 6 godzin. Znaczy to, że pierwsza zmiana zaczyna pracę o 6 rano i kończy o 12. Druga zmiana zaczyna o 12 i kończy o 18. Po czym ponownie pracę rozpoczyna pierwsza zmiana od 18 do 24. Pracuje się po 12 godzin dziennie, 7 dni w tygodniu. Na statku nie ma niedziel czy świąt. Statek jest gotowy do pracy w dowolnej chwili, w zależności od potrzeb. Codziennie jest poniedziałek rano.
Mam nadzieję, że zaciekawiła Was ta opowieść. Branża offshore rozwija się niezwykle dynamicznie i warto się nią zainteresować. Jest to niezwykle ciekawa praca. Ja natomiast zachęcam do lajkowania filmu i subskrybowania kanału. Już niedługo kolejne arcyciekawe filmy o tematyce morskiej i okołomorskiej. Pozdrowienia i pa pa! Koniec.